Ludziska, Kiku elo, witam was w odcinku na kanale One Block, tak, dziecinek, dzisiaj próbujemy kopać. Dzisiaj próbujemy zrobić kamienia. Dzisiaj próbujemy zrobić kamienia, pierwszego kamienia. Tak, a jak się nie uda, to trudno, tak, zostawcie suba, lajka i zostawcie suba, lajka, komentarz i napiszcie, i napiszcie i, i wesołych świąt. Napiszcie w komentarzu wesołych świąt. Ok, dzisiaj próbujemy kamień drobnąć. Dzisiaj spróbujemy zrobić ten event. Takie, ja dzisiaj nie mam pomysłu, widzowie. Dzi- Dzisiaj, widzowie, dzisiaj nie mam żadnego pomysłu. To dzisiaj będziemy robić tak. Mm, dzisiaj po prostu będę sobie wyspę rozbudowywał. Nie mam pomysłu na ciąg dalszy tego, um, jak powiedzieć, planu na odcinki na Skywarsów. Tak, no. To dzisiaj próbujemy zrobić, zrobić evencik, jaką jest kamień. Kamień to jest moja nazwa, wiecie. Próbujcie sobie go tak. Dzisiaj próbujemy wydobyć kamienia. Jak mi się uda, to nie uda, to trudno. To już jest odcinek trzeci, dzień trzeci, jak powiedzieć. Na Skywarsach to się rozwinęło tu. Nie chcę, nie, bo ja wolę, kurczę, widzowie, zostawić sobie, kurczę, nie kręcić tak sobie po prostu. Dzisiaj próbujemy zrobić, dzisiaj próbujemy zrobić evencik, którym jest ale, którym jest, wiecie, jak świąteczny, te, nie świąteczny, tylko kurczę ten. Dzisiaj tworzymy dużo łopat. Tak. Dzisiaj, kurczę, tworzymy dużo łopatek, żeby dropnąć event świąteczny. No, e, siekierka nam się przyda, widzowie. Okej, e, pierwszy, co kopiemy, pierwszy blok. Tak, pierwszy blok. Jak mi się uda, to uda. E, tak, dzisiaj naprawdę chcę kamień zdobyć już. A jeśli no to trudno, to po prostu przy, uma, przeżyję bez kamienia, ale wiem, że widzowie, że będzie chyba kamień. Okej, nam dobrze farmi się. Tak, em, zaraz, zaraz się widzimy, jak wykopię trochę ziemi. Okej, i trochę żeśmy ziemi, ci ziemi, tak no. I pójdźmy je tutaj rozbudowywać, tak no. Nie, nie wiem, jak nazwać odcinek, nie mam pomysłu na odcinek, jak mam nazwać. Naprawdę nie mam pomysłu na odcinek, jak mam to nazwać, naprawdę. Jak nazwać odcinek, to nie mam pomysłu. Nie wiem, widzowie, jak mam to nazwać. Po prostu, okej, kopmy dalej, bo to naprawdę chcę zdobyć ten y, event. Y, już kamienny. Czemu? Bardzo, bo chcesz mieć, chcieć mieć kamienia w, w łapie nareszcie. A nie tylko kurczę, tylko te drewno. Okej, dalej kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Okej, widzowie, no i tylko mi chodzi się... Tak, no tylko chodzi mi się upata już, tak, no. E, okej, kopiemy, kopiemy i co? Nic tam. Gówno wlatuje. A go... Dajmy teraz skończył kolejną łopatę, tak, no. Jak, jak dopóki wykopię event, wiecie jaki, e, kamienny, to skończę odcinek. Nie, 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 lakę mam. Lakę, przepraszam, nie takiego widzowie. A mi się, o, mi się teraz ten kanał. Kamień. Jest skrzynka, widzowie. I tak! I mam pierwszy ten. No może... To jest pierwszą skrzynkę. Tak, no mam tak, mamy pierwszą skrzynkę z lawą. Lawa będzie nam potrzebna, widzowie, nie do czego. Um, no po prostu. O, widzowie, tu, tu teraz postawimy pierwszy. O, tu, tu, tutaj chyba to, to, to przypalać, bo ja wiem o tym, że w piecu w lawie da się przepalać, tak no, bardziej, ale dobra, chodźmy szukać jeszcze, lepiej chodźmy szukać kamienia. Okej, skrzynkę sobie wezmę do swojego domku już. E, tak, no, skrzynkę sobie weźmy, widzowie. Tak, no, skrzynkę sobie, tu, tu sobie wezmę skrzyneczkę. E, kurczę, nie mogę tutaj wstawić, bo będzie mi zagradzać e, tutaj, bo mam taki mały dach. Mówiłem, że po odcinku pierwszym to były to małe, małe te domki. E, tak, no okej. Tutaj schowamy live'ę. Live'ę. Live'a! <laughs> Nie! Będziemy teraz live'ę. Dobra, schowamy teraz swoją live'ę. Teraz jaki mi rozpyt, widzowie. Okej, dalej. O, albo nie, dopóki jak dropniemy kolejnego eventu. O, widzowie, być nowy challenge. Dopóki jak nie traf... Dopóki jak nie trafimy nowego eventu. Tak. Mamy taki challenge. Dopóki nie, jak, jak nie trafimy nowego eventu, to no, to nie kończę odcinka. Po prostu będę musiał trobnąć kolejny event, żeby skończyć odcinek, tak. A naprawdę widzowie, życzę wam dzisiaj wam wesołych świąt, dużo zdrówka, szczęścia i napiszcie w komentarzu, co dać dostaliście pod choinkę. Po, pod choinkę, napiszcie, napiszcie w komentarzu. Okej, kolejne nudy kopania jak zawsze. Tu są. Czekamy na event. Ciągle czekam tylko na event. Czekamy na event, widzowie, i nie ma jeszcze eventu, nie wiem czemu, ale to, to, No, doczekam się event, tylko musimy cierpliwość, okej. Pierwsza pata nam się skończyła, kolejną kopiemy. Jak ci na przykład chcecie Skyblocka, to zostawcie. Po tej stronie będzie Skyblock jeszcze. No dalej nic. Jakaś skrzyneczka na przykład przyjdzie. Oby nie mobik, bo się bo. Ale jak na przykład widzowie się tropnie mobik, to nie wiem. Nie, nie, to będzie, y, będzie przypał w dupie. Okej. Okay. Tą ziemię sobie zachowajmy jako teraz jakby będę potem to będę to rozbudował e, takie T P na e, jakby, nie wiem. Będę to rozbudował na pewno. Dobra, dalej. Kupię inni. Wiem, że kupię, nie wiem kurczę, czy w drugim evencie widzowie. Eee, nie wiem czy w, eee, nie wiem czy w tym evencie eee, chyba tak, drugi, tak, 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 no. W drugim evencie chyba, nie, nie wiem czy to jest, tak, czy, e, drugi, drugi evencie będziemy mieć moby chyba. Dobra, dalej kopiemy, ręka mnie boli, strasznie już od kopania tego cholerstwa. Kopiemy, kopiemy. I poddajemy się. Dobra, nas kopiemy jeszcze. Dobra, i kurczę, nam woda nasza skończyła. Dobra, kopiemy, kopiemy. Dobra, kopiemy, kopiemy. E, jak, jak przywitajcie widzowie, kiedy będę nagrywał serię Granie i Gadanie? Po prostu będzie, dzisiaj nagram odcinek Granie i Gadanie, waszą ulubioną serię. Tak, tak, lubicie tą serię. A gadanie, kopi, kopianie i kopanie, i kopanie, i kopanie, i kopanie, i kopanie, widzowie, tylko ciągle kopu, kopu, kopujemy. Okej. No jeszcze widzowie takie kopanie nudne, wiecie, takie, no będzie też taki nudny odcinek, że kopię i kopię ciągle ziemię. Ale spokojnie. Może mi wytropi tam ziemia. Może mi się to się kuźwa wytropi już. Oj, prawie, tu widzieliście to prawie widzowie? Widzieliście prawie to widzowie, że prawie zginęłem. Tak, prawie zginęłem.
Dobra, dalej, dalej. A dalej znów idziemy i nam się łopata wy, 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 wypierdzieliła w kosmos. Dobra, kolejne kopiemy i kopiemy. Dobra, ej, dalsze kopienko widzę. Tak no, no cięcie tak się opłaca się robić tak, bo długo będę kopał. Ziemię tylko ciągle długo do kopania. Kolejne kopanko i mamy zachowane ziemię jeszcze. Okej, ta ziemia, co, to są kurczę, zachowajmy sobie. E, na to. Mm, o, o, tu, o tutaj będę. Tutaj kurczę będę na ziemię. Tak no, jak wszystko na przykład, nie wiem, będę miał dużo tej ziemi strasznie, no i T K P. O, widzowie, i no i teraz się kamień na nowy event. Tak no. Mówiłem, że jak to póki nie skończę, jak tak, tak, czekajcie, tak no. I okej, mm, co to będzie za event? Tak no, ale w tym odcinku będziemy go robić. E, tak no, się boję tutaj, że mi Creeper wy, wydupi w czymś stylu, to... Co mamy? Czekajcie, widzę, ja będę musiał, może będę musiał na kredki to zrobić. Tak no, jak dopóki nie torpnę eventu. I torpniliśmy evencik. Czekajcie. O. Tak, sprawdzam, jak, jak to będzie. Okej, dziękuję za oglądanie. Okej, dziękuję. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, jak to będzie evencik. Czy to będą potwory? Czym jeszcze, widzowie? Nie, dobra, to mamy tirta. Okej. Okej, dziękuję za oglądanie, dajcie suba, lajka i elo i challenge zrobiliśmy.